Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 14 marca, godzina 22. Przestało wiać. Napełniam RSM i jadę rozlewać. Póki jeszcze pełna beczka, to nalewam tędy przez górny właz. Bardzo szybko się nalewa w ten sposób. No, czego tak późno wyjeżdżam. Dzień mocno wiało, tak jakby halny jakiś dotarł do nas. Później jeszcze miałem tutaj zawory na nowe wymieniałem. Te i tak za bardzo ich nie wyregulowałem, bo tam się reguluje. Będę musiał jeszcze to rozbierać. Trochę poluzowałem, bo nie mogłem, cały czas leją się sekcje. Jak próbowałem na wodzie, to nie mogę wyłączyć po prostu, ale tylko jedna skrajna sekcja mi została. Już nie chciałem się dłużej bawić. Chcę rozlać RSM chociaż na rzepak. Ładnie, ładnie leci. Ile już jest? Kurczę, nie widzę. 500. 500 litrów. Dobra, widzimy się na polu. To jest RSM 30. Dobra, rozkładamy się, rozkładamy się. Aha, tym. Przekaźnik nie zawsze działa. A. I już jest kolejny problem, widzę. O, jest, złapał. Kolejny, bo dzisiaj problemów jest co niemiara. Najpierw te elektrozawory, montaż, tam nie było tak łatwo. Później przy rozkładaniu przewód hydrauliczny pierdzielnął. W nocy to już wszystko było, jak zacząłem się szykować. No i później to, że sekcje nie chciały się zamykać.
Dobra, jesteśmy rozłożeni, połowa sukcesu. Podniesiemy w górę. Na RSM to mamy w górze. Dobra. No. No i a jeszcze światło włączę i próbujemy. No, skorzystam jeszcze z Michała traktora, bo miałem go do czego? A do rozsiewania, co mu się później zwiesił. To do rozsiewania go wziąłem. I tak stał, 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 ale dzisiaj warunki, dzisiaj piękne słońce, pogoda, 18, 17 czy tam 18 stopni było, wiatr silny, przeschło to wszystko. I w nocy ma, znaczy w nocy, jutro ma padać znowu. No i co, próbujemy. Czekajcie, przedni napęd tym się włącza. A to woda będzie jeszcze. Dobra, tu jeszcze będzie woda na początku. Więc tak, tu w automacie. No, jeszcze mam taki króciec ułamany od tego ciśnienia jakoś, tylko taki kawałeczek został gdzieś tam, też pokombinowałem, to wam dzień pokażę. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, ile musimy jechać na godzinę. Oj, coś on tutaj... Że wolno? Miałem drugą stroną jechać, pamiętasz? Bo ta sekcja <laughs> ostatnia się nie wyłącza. Dobra. Cofniemy do rogu.
Musiałem zawrócić i tędy od drogi pojechać, bo później musiałbym tę sekcję zamknąć od lewej, a ta od lewej mi się nie zamyka. Komputer mi coś ześwirował. Znaczy, niby dawkuje dobrze, tylko tu jakieś wyświetla durnoty. Bo jadę 6 na godzinę, 3 bary i tak powinien wylewać 400 litrów. Według tabeli tak powinno być. Wszystkie leją? Wszystkie. No, także tak. Dobrze, miałem jakiś zapasowy przewód hydrauliczny, to sobie wymieniłem. Bo tak bym już dzisiaj nic nie porobił. Deszcz zaczyna padać. Nie mam nawigacji tutaj. To będę musiał na oko. Patrz, sarenki. Tutaj mamy posiany rzepak Invigor w strip-tillu i powiem wam, że ładnie wygląda. Ładnie wygląda.
Bardzo się boją.
Co?
Nie za bardzo się boją.
No? No. No, to nie powiedziałem. Rozlewam Rsm 30, bo tak sobie rozrobiłem. 400 litrów na hektar, cały azot na raz w rzepak. Czyli z około 160 kg, 150, ile? 6 czy 8, coś takiego. Czekaj, czekaj, bo zaraz. Dobra. I... No, dobrze to. Końcówki do rozlewania RSM-u to już któryś tam rok mam te MM Mat. Pięciostrumieniowe, bardzo dobrze się spisują. Szare. Można tutaj wylewać duże, duże ilości, nie jadąc bardzo wolno. Wcześniej miałem czerwone, to musiałem jechać 3 chyba na godzinę, czy tam 4 na godzinę, żeby wylewać 400 litrów. Czy tam nawet 350 chyba. Ale zmieniłem na szare i jest o wiele lepiej. Fakt faktem, że jest gorzej rozlać takiej ilości jak 200 litrów, wtedy trzeba po prostu szybciej jechać. Żeby tam to ciśnienie było troszeczkę wyższe, bo Bo mam tam niektóre te końcówki dokładane i one potrzebują tak z 1,5 bara, żeby się otworzyć. Zauważyłem. Te z Amazonki to one tam otwierają się przy jednym przyciśnieniu jeden bar. A te potrzebują więcej i tak trzeba naprawdę szybciej jechać, żeby to ciśnienie było trochę większe, żeby te końcówki się otwierały. Dobra, kurczę, jakoś tym ciągnikiem fajnie mi się cofa z tym dyszlem. Lepiej jak moje, może ten nie ma takich luzów tutaj na tym. Dobra. Dobra. Co, spadłaś? <laughs> No i ten róg nie będę miał dolany tak jak zwykle. I teraz już mi się źle cofnęło. Chociaż nie, dobrze jest. Tutaj gdzieś mam ścieżkę. Znaczy ścieżkę, ten ślad stary, tak którym omijam. Która godzina jest?
Za 5 12.
O! Ojej! Ojej! Ale jak cieplutko jest, 13 stopni jest na dworze. Teraz w nocy. Ech, zaraz wam opowiem trochę. Włączoną kamerę? Włączoną. Opowiem trochę o tym, dlaczego stosuję RSM. Dobra, czyli tak, tę sekcję możemy wyłączyć. O, między innymi to jest to, że możemy precyzyjnie zaaplikować ten azot. Czyli zakładki, nie zakładki wyłączamy sobie sekcjami. Jeszcze duże pola, to wam powiem, nie jest tak źle z granulą. No tylko od miedzy możemy mieć troszeczkę niedosypane albo, nie wiem, dosypane tam do sąsiada na przykład. Ale jak u nas są te małe kawałeczki, 15-metrowe, 20-metrowe, nie wiem, hektarowe, 70 arów, pół hektara 30 arów. Jak ja bym miał tak Nie dosypywać zresztą, no wcześniej jak stosowałem granule, to nie było właśnie dosypywane do miedzy i taki kawałek 15-metrowy, długi na 1,5 kilometra, bo tutaj za Alchesem miałem takie. No to jednym talerzem jak jechałem przy miedzy, to nie dosiewałem ani z prawej, ani z lewej. Na dwa talerze na mniejszych, jak jechałem środkiem na mniejszych obrotach, przesiewałem do sąsiadów. To wtedy miałem dosypane do miedzy. A jak na jeden talerz, to nie miałem dosypane do miedzy. No i tak teraz wyobraźcie sobie, że jedziecie całym headerem 4-metrowym dookoła pola i mało co się sypie. Wjeżdżacie później następny raz i ładnie się sypie, jest plon. Więc u mnie to akurat jest zaletą, że ja mogę sobie do miedzy rozlać i zaczynam kosić, od razu leci <laughs> pełnym gardłem, że tak powiem, do zbiornika, tak jak powinno być. Nie robimy zakładek, mam dużo takich kawałeczków klinowatych czy coś, czyli ja mówię, jak mam jeszcze nawigację, to sobie pokazuje mi, gdzie już mam rozlane, sekcjami sobie wyłączam. 5, wiadomo, ktoś ma więcej sekcji, większa oszczędność, precyzja i takie tam. Wiem, że teraz już są rozsiewacze z GPS-em, z sekcjami, no ale nie oszukujmy się, to są bardzo drogie maszyny na mniejsze gospodarstwa, a z RSM-u mogą korzystać nawet i mniejsi. U nas tutaj sąsiedzi mają opryskiwacz 400 litrów, 600 litrów i jeżdżą, rozlewają sobie RSM. Więc można wykorzystać ten sprzęt, co się już ma, że tak powiem. Bo opryskiwacz to praktycznie każdy ma. A rozsiewacz kupić z nawigacją, z sekcjami na jakiś tam mniejszy areał, to też takie troszeczkę mało ekonomiczne. Ładnie idzie, nie wieje, to ładnie idzie. W dzień tak wiało, że masakra. No ale miałem jeszcze wyjazd do Zamościa. Tu po to plandekę do tego Axisa. Tu jeszcze zawoziłem bronę aktywną do kolegi. Tam próbowaliśmy jak tam te zęby będą szły, wymiana. Na wirnikach nie ma luzów. Skrobaki na wale jak nowe. Bardzo fajna brona, powiem wam. No i co? I zobacz. Niby dawkuję, bo zwalniam, obniża ciśnienie, przyspieszam, zwiększa. Tylko tutaj jakieś durnoty pokazuje. No widzisz? To powinno pokazywać
Zgłupiał po zimie.
No, ale czemu? Co mu się stało? Trzeba byłoby dać do kogoś, kto się na tym zna, żeby przeglądał to. No. No i w planach mam tylko rozlać RSM na rzepak. Dzisiaj, jutro ma padać deszcz. Zresztą już w nocy przekrapuje trochę. Ładny tu rzepak nawet jest. Pojedziemy, zobaczymy jeszcze, jak będzie wygląda tam w Cichoburzu. Tam jest zjedzony przez sarny. Jak rozsiewałem siarczan magnezu, to widziałem, że tam były zjedzone. Że tam był zjedzony rzepak, ale w jakim stanie zjedzony, to nie wiem. Powiem wam, nawet jakbym rozlewał... O, na tym kawałku fajnie, 27 metrów. Tutaj by wyszło. Chociaż też trzeci raz musiałbym przyjechać, bo na dwa razy bym tego nie zabrał. Mam tutaj trzy ścieżki. Trzy pełne ścieżki po 21 metrów. Tylko tam się zwęża później. No, a RSM 30 to ma w 100 litrach 39 kg czystego azotu. Tutaj nawet ładne, na duże te liście, nie? To <coughs> jutro jak spadnie deszcz, deszcz ze śniegiem nawet, no to go nie popali. No, a jakbym miał rozlewać, właśnie nie dokończyłem, RSM tamtym opryskiwaczem 1500 litrów, no to tutaj mogłoby mi zabraknąć na ten kawałek. To jest 4 hektary, 4 razy 4, 1600. Chyba że nie wiem, jaki zbiornik ma na czystą wodę. Jakbym wziął zbiornik na czystą wodę jeszcze, to pewnie na ten kawałek by mi wystarczyło. Na tamten 5-hektarowy w Cichoburzu by mi nie wystarczyło. Ale to i tak bym musiał przykombinować sobie jeszcze jakiś zbiorniczek na przód. Zobaczymy. Powoli będziemy dążyć do wszystkiego, do wszystkich planów. Czy tam do wszystkiego, do wszystkich modernizacji, które będą potrzebne. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jestem tutaj koło tego mostu na Ukrainę. No i tutaj praktycznie zeżarły sarny wszystko. Mało co tutaj zostało.
Trochę zjedzony jest ten rzepak, ale nie ma tragedii. Zobaczymy tam dalej. Na razie tu nie będę wychodził. Mi się wydawało, że tam dalej był gorzej zjedzony, więc może w tamtym końcu zobaczymy. Ładnie wygląda tu rzepak. Powiem wam, że tylko tam jednak od lasu troszkę wyjedzony. A tak to wygląda spoko. Wygląda naprawdę spoko.
To on antykomunistą oczywiście, to on w swoich wystąpieniach mówił o tym, że komunizm jest systemem
Hehe, mam łosie na polu. Tak blisko były mnie, ale to na tej kamerze GoPro nie byłoby widać. Na tym nagrałem telefonem, to coś tam widać, ale też nie tak nie do końca. Wydaje mi się, że to są łosie. Na sarny to za duże. Były tak blisko mnie i takie wielkie zwierzęta, no to na pewno łosie, no bo co tu innego mogło być?
Nie wyszło. No i ostatecznie umiera
I tak sarny to tak szybko biegną, a te idą tak niezgrabnie.
albo przynajmniej należy to dowody na to, że zostaje zamordowany przez komunistów.
Zaraz podjadę może bliżej. Może coś będzie widać. One tam idą przede mną.
Pochowany, ale potem trafia oczywiście do Polski. Wszystkie informacje, które będziemy
Trzy sztuki. Trzy sztuki. I zobaczcie, jak ładnie. To akurat pęknięty, on nie zbiera. Kapie cały czas z niego. Wisi, bo wisi. Ale stacja pokazała dzisiaj 3,3 litra. Wczoraj rozlałem RSM. No, w nocy rozlewałem. W nocy rozlewałem, bo po zimie opryskiwacz strzelił focha. Tu mam jeszcze, o właśnie, patrzę, czy tutaj nie obcierają. Bo był tu jeden taki poobcierany i to on strzelił, chyba czy to nie on. Chyba on był tutaj, tylko teraz tutaj mam za długi, ale dobrze, że miałem taki przewód, bo strzelił przewód hydrauliczny. Te cewki. Miałem jedną nową, trzy dokupiłem, jedna stara, ale ona działa. To jedna stara tylko została. Ale tam jest regulacja i jak założyliśmy, to no nie wyregulowałem, po prostu tylko założyłem nowe, a tam no takie są nakrętki i jak się wkręci, no to podpiera i cały czas tak jakby te sekcje są włączone.
Więc poluzowałem troszeczkę tak, aby nie ciekło i jakoś to rozlewałem. Także tu było zeszło przy tym trochę z przygodami, ale się udało. Ale się udało jakoś rozlać. Jeszcze jedna rzecz miałem. Mówię, że coś. O to, jak przez komputer ściągałem, tu mi się łamało. Został taki tylko kawałeczek, jakoś tam na końcu ścisnąłem trytytką. Muszę to wymienić. Ale zastanawiam się w ogóle, czy nie zmienię tego komputera. Niby dawkował, niby ok, ale nie pokazywał mi po prostu bieżącej ilości cieczy, którą wylewa. I ten przewodzik by już nie był potrzebny, jakbym coś innego zmienił. Myślę o tej PIC, jest taki ten komputer. Można zaadoptować do tego, jak jest. I tutaj po prostu bym wstawił zegar. Ten jest zegar tu wstawiony, ale tu jest zaślepione. Ja go wstawiłem, ale w ogóle tutaj nic nie pokazuje. Zegar by był tylko taki poglądowy. Co się dzieje jeszcze? No, także pogoda wymarzona. Przepaleń na RSM-ie po RSM-ie nie będzie na rzepaku. I o to mi właśnie chodziło. Nocka zarwana, ale było warto. Napis Kingspan o tyle jest RSM-u. No i te zbiorniki, dla mnie wielka zaleta tego zbiornika, wysoki, nalewamy bardzo szybko, bez zaciągania, bez użycia jakiejkolwiek pompy, czy ciągnika, czy spalinowej. Jak ja to robiłem na przykład w nocy, od 12 w nocy, tutaj wszędzie dookoła sąsiedzi, nalałem, zapaliłem ciągnik, pojechałem. Nie musiałem warkotać ni nic, więc dla mnie ten zbiornik ma właśnie taką zaletę, że dotąd, no tak jak opryskiwacz, no to połowę tej beczki, nawet więcej jak połowę można wylać grawitacyjnie. Zbiornik na deszczówkę pod koniec lutego zacząłem zbierać wodę. O, jest 10 tysięcy litrów. Już mamy. Wczoraj wziąłem 500, żeby tam przepłukać i sprawdzić opryskiwacz. Cały czas się tu napełnia. No i elegancko jest. Na TikToku pytaliście, czego nie podczepiłem tego 3650 albo 1640. 3650 wczoraj tato rozsiewał też nawozy.
Tym rozsiewaczem. On saletrosan rozsiewał. A 1640 do pełnego opryskiwacza z RSM-em jest za słaby. Pod górkę nie byłoby w ogóle czym jechać. A z rozsiewaczy została mi ta Aksera. Nie ogłaszam jej na razie, bo jeszcze jej w ogóle nie sprawdziłem. Tutaj są wiązki jakieś. Będę miał ciągnik sprawny, podłączę. Wapno będę rozsiewał, mam jeszcze tego Nordkalka. To pogłównie po roślinach będę rozsiewał wapno. No i muszę po prostu jego sprawdzić. Dopiero będę wtedy ogłaszał na sprzedaż. Znaczy oficjalnie jest ogłoszony tam na tych moich stronach, ale na żadnym OLX-ie go nie ogłaszałem. Chciałbym też wam pokazać fajną stronkę nawozy EU. Zobaczcie, jaki nawóz Pulgren NS 40 plus S. Chyba mocznik, nie? Z siarką. Różne informacje. Mamy też informacje o grunt to wiedza. Bardzo dużo informacji tutaj mamy. Zasobności gleby. Patrzcie tutaj mapki, jakie mamy zasobności. Tutaj w moim rejonie widzę fajnie wszystko, można powiedzieć, na wysokim poziomie. Oprócz, co to jest zasobność dług magnezu? A nie, to jest odczyn gleby. Odczyn polski według Jungu. To u nas według jest między 5,5 a 6,5. No i jak co roku Grupa Azoty organizuje loterię. Nagrody do wygrania. Czekajcie, jak to było. Ciągnik główna nagroda 5075E. 300 razy po 1000, co miesiąc 10 tysięcy. Co zrobić, aby wziąć udział w loterii? Trzeba kupić nawozy w terminie od 1 lutego do 30 kwietnia. Nawozy Grupy Azoty za co najmniej 1000 zł brutto. Zachować dowód zakupu. No, jest to jakaś szansa dla tych, co nie kupili nawozu wcześniej. Teraz mają okazję kupić nawozy taniej i jeszcze możecie wziąć udział w loterii. Ja też jeszcze muszę dokupić, bo pewnie mi zabraknie, więc może akurat mi się coś uda.
No i pszenica mi jeszcze stoi. Co jakiś czas wchodzę tutaj w dołku, wylewam wodę, bo ta plandeka taka trochę słaba. Chociaż i tak pewnie zacieknie. Powietrze widzę ucieka. Widzę ucieka powietrze, trzeba je dopompować. No, powiem wam, miałem problem to trochę odczepić. Wszystko się wyginało, żeby wspomóc, bo podnośnikiem podnosiłem. Bo nie mogłem tej stopy tutaj odwrócić na dół, musiałem trochę dać do góry. Dopiero o taki profil dopiero pomógł unieść do góry pniaczki i to jakoś stoi z całym ciężarem. Dopiero zawiozę pewnie jak ciągnik zrobię. Wycenę jakoś tam mam. Czekamy na części i będziemy składać. Będziemy składać. No, a ja przy takiej pogodzie z dzieciakami pojadę do Chełma na basen, wykorzystać to jakoś. Bo chociaż jeszcze mam panele dokończyć w jednym pomieszczeniu kłaść, ale to już większość mam zrobione. Też pytaliście mi się, dlaczego rejestracja WSI. A tak chciałem zostawić sobie taką rejestrację, żeby, nie wiem, żeby co niektórzy mieli zagadkę. <laughs> Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.